Czy kiedykolwiek czułeś ciężar niewidzialnego wyglądu? Czy zauważyłeś nagle temperaturę, a cisza została rozdarta przez szept, który nie powinien istnieć? To, co teraz usłyszysz, to nie tylko miejska legenda lub horror do przestrzegania dzieci. Jest to jeden z najbardziej udokumentowanych przypadków paranormalnej działalności w historii brytyjskiej. W Enfield, na obrzeżach Londynu, zwykła rodzina stała się epicentrum czegoś, co kwestionowało naukę i logikę. Dziwne. Głosy znikąd, obiekty, które latały sam, ciała, które unosiły się w powietrzu, obserwowane przez sąsiadów, policji i niedowierzających dziennikarzy. Wszystko to nagrane w wstążkach, zdjęciach i oficjalnych raportach. Tajemnica, która wciąż prześladuje tych, którzy odważą się usłyszeć. Ofiary? Samotna matka i jej czworo dzieci, uwięzione przez coś, czego nie widzieli, ale wydawały się bawić ze swoim strachem. Głosy? Grube, gardłowe, jakby pochodzili z głębokiego dobrze. A pytania? Niezliczone. Jak coś tak niemożliwego może się zdarzyć tak wielu świadkom? Przygotuj się do wprowadzenia historii, która na zawsze oznaczała dzielnicę Enfield. Prawdziwa historia, która łączy demoniczne głosy, lewitację i terror, który do dziś przypomina echem w korytarzach tego domu. Podziel się własnym doświadczeniem. Kto wie, nie dotknęło cię też coś, co kwestionuje rozum, ale bądź ostrożny. Czasami prowadząc badanie nieznanego zaczyna cię również badać. Tej zimnej nocy rodzina Harper spała, gdy zaczął się dźwięk. Po pierwsze suche pęknięcie, jakby cały dom skurczył się w jednym powietrzu strachu. Potem szept. Mokry, ochrypły dźwięk, który wydawał się pochodzić ze ścian, jak obrzydliwy sekret, który nie chce być pochowany. Janet, najmłodsza córka, ścisnęła poduszkę o jej klatkę piersiową i aresztowała oddech, czując, że coś wciągnęło wokół niej ciemność. Zegar pokoju oznaczał dokładnie 3 rano. Wiatr wyga na zewnątrz, ale dźwięk, który rozdarł ciszę, przyszedł od wewnątrz. Matka Peggy obudziła się z dreszczem prowadzącym kręgosłup. Usłyszała coś, co nazywa jej imię, porysowanego szeptu, który wydawał się splunął chore gardło. Otwierając drzwi sypialni, znalazł dzieci, które nie śpią. Szerokie oczy przymocowane na korytarzu, które rozciągały się jak ciemny tunel. Korytarz wydawał się oddychać. Słabe światło lampy wstrząsają wystającymi cienie, które tańczyły na ścianach jako głodne widma.
Peggy pachniała mokrą, wilgotną i starożytną ziemią, atakując nos. Podeszła do swoich córek, próbując je uspokoić, ale coś w tej ciemności wydawało się kpić z jej komfortu. Dźwięk nie zatrzymałby się, szepnął coraz bardziej, jakby chciał się tam zmaterializować. Dom, który zawsze był schronieniem, teraz wydawał się żywy, pulsujący z obecnością, który nie należał do tego świata. Janet trzymała rękę starszej siostry Margaret, tak silną, że jej palce były białe, ani nie odważą się poruszyć. Każda podłoga podłogi wydawała się ostrzeżeniem. Ich oddychanie zmieszało się z dźwiękiem szeptu, tworząc symfonię strachu, że tylko ci, którzy żyli coś takiego. W następnym pokoju meble spadły same w suchym huku, dzięki czemu dziewczęta krzyczeli. Matka pobiegła z sercem, ale nie było tam nikogo. Tylko cisza, ciężka i chora, jak powiew głodnego ducha. Szept zatrzymał się na chwilę, żeby wrócić jeszcze silniejszy, mamrotając teraz bezsensowne słowa, jakby nauczyć się mówić. Peggy poczuł drżenie jej nóg. Próbował zapalić światło, ale przełącznik wyglądał martwy. Boisko było tak głębokie, że każdy jej krok zdawał się zatopić w strachu. Na dole korytarza otworzyły się drzwi powoli, szlifując się jakby porysowane niewidocznymi paznokciami. Wewnątrz tylko ciemność, ale wiedziała, coś tam było. Dzieci zaczęły płakać. Janet zakrył uszy, ale szept wydawał się przekraczać każdą barierę. Margaret drżała, powtarzając modlitwę, której nauczył się niewiele. Matka przytuliła oba, ale poczuła się, jakby coś poruszało się w powietrzu, szczotkując skórę jak zimny oddech. A na środku pokoju głos w końcu powiedział coś, co zamarło jego żyły. Jestem tutaj! Peggy krzyknęła. Dźwięk odbijał się echem po domu jako ostrzeżenie, że tej nocy nie zakończy się w najbliższym czasie. Ściany wydawały się pulsować wraz ze strachem, a szept, teraz ochrypły śmiech, obiecał, że to dopiero początek. Kiedy przyszło, rodzina Harper wiedziała, dom nie był już tylko ich i cokolwiek tam było, nie zamierzałem odejść. Kiedy noc znów spadła, rodzina Harpera próbowała udawać, że to wszystko był koszmar. Ale pojawiło się coś nowego i tym razem nie było jej zaprzeczenia. Szept odwrócił się głosem. Poważny głos, porysowany, jakby wykonany z popiołów i żelaza. Wydawało się, że pochodzi z klatki piersiowej Janet, 11 lat, letniej dziewczyny, ale to nie była jej. Brzmiałem jak ktoś, kto nie oddychał od dłuższego czasu. Początkowo Janet odparła i wiją się, próbując stłumić obecność, która zdawała się przed nią uciec.
Potem jego oczy zgubiły się w głębokiej pustce. Z jej gardła przyszło imię Billy. Bezpośpiona nazwa, jakby to było coś zbyt brudnego, aby je wypowiedzieć. Chrypczelny, ochrypły głos śmiał się w sposób, który zamarł kości. Po raz pierwszy poltergeist miał nazwę i że wszyscy widzieli, jak rośnie jego moc. Margaret, starsza siostra, wycofała się do ściany, a jej serce uderzyło w jej piersi. Oczy Janet, zwykle słodkie i niewinne, były oszklone, a słowa, które wyszły z niej, wydawały się należeć do znacznie starszego mężczyzny, człowieka, który nigdy nie powinien tam być. Billy mówił o śmierci, zimnej cieni, których nikt inny nie widział. Z każdym słowem spadła temperatura w pokoju, a cała rodzina poczuła chłód, który nie był tylko psychologiczny. Peggy próbowała zmierzyć się z racjonalnością. Może to była tylko wyobraźnia lub okrutny żart, ale głos Billy'ego nie pozostawił wątpliwości. To było coś poza żadnym wyjaśnieniem. To było tak, jakby zwłoki znalazły gardło, by znów mówić. A kiedy mówił, meble szlifowane. Drzwi drżały, dom wydawał się pochylać dźwięk tego głosu, jakby rozpoznał były mistrz. Dzieci płakały. Janet zaśmiała się, ale to nie był jej śmiech. To był Billy, pełen szyderstwa i niegodziwości. Opowiedział rzeczy, których dziewczyna nigdy nie dowiedziała się, szczegóły domu, stare sekrety. Czasami mówił o śmierci, o których nikt nie wspomniał, jakby był historykiem strachu. Sparaliżowana matka ścisnęła ręce na uszach, ale jej głos wydawał się infiltrować jej umysł, ignorując jakąkolwiek ochronę. Billy lubił pytać, czy mi wierzysz? Powiedział i bez względu na odpowiedź wyglądało na to, że każde podane mu słowo było zaproszeniem do pozostania. Jego śmiech odbijał się echem z zakrętów, rezonując jak kroki w zapomnianej piwnicy. I za każdym razem, gdy Janet mówiła, jej głos był bardziej pewny siebie, jakby była tylko lalką w jej rękach. Margaret drżała, próbując trzymać siostrę, ale to było jak sama noc. Sąsiedzi też zaczęli słuchać. Głosy jelitowe z domu, nawet gdy okna zostały zamknięte. Niektórzy powiedzieli, że to sztuczka, ale inni widzieli prawdę w oczach dzieci. Janet, taka mała i krucha, wydawała się teraz bramą do czegoś, co nie miało ciała. Po prostu będzie. Stara i głodna wola. I więc tej nocy Billy oficjalnie przedstawił się światu. I wszyscy w domu wiedzieli ze śmiertelnym dreszczem, że zasady rzeczywistości zostały złamane.
Billy mówił i nie mogli go zatrzymać. Ta noc wydawała się punktem bez powrotu. Głosy nie ustały, a teraz pojawiło się coś nowego. Niewidzialna siła, która uczyniła niemożliwe. Janet, lewitując na łóżku, stała się epicentrum strachu. Zdesperowana matka krzyczała i płakała, ale nogi dziewczyny unosiły się w powietrzu, jakby trzymali niewidzialne ręce. Meble ogolały się i pokonały ściany, odbijając się echem jak bębny wojenne. Margaret obserwowała to z szerokimi oczami, nie mogąc zrozumieć. Zasłony tańczyły samotnie, nawet bez wiatru, a światła mrugnęły jak umierające serca. Janet w powietrzu była pusta, a głos Billy'ego roześmiał się pośród tego chaosu. Każdy obiekt, który latanie był przypomnieniem, że nic tam nie posłuszało ludzkich praw. Dom był teatrem, a Billy Macabre reżyser. Tej samej nocy ciekawych sąsiedzi zebrali się na zewnątrz. Słyszeli krzyki, pukały do drzwi, meble ciągnące jak dom był dryfowym statkiem. Kiedy przybyła policja, uznał scenę niemożliwą. Krzesło przecinające korytarz same, bez pchania. Niedowieczność ustąpiła miejsca strachowi. Nawet ci, którzy przysięgali, nie wierzyli, że wyszło z ich bladą twarzą i nogami. Dzieci były sparaliżowane, utkwiły oczy na niczym, ponieważ obiekty unosiły się wokół nich. Matka płakała, modliła się, ale modlitwy wydawały się wywołać pustkę. Następnie policjant opisał to, co zobaczył. Zabawkę latającą po pokoju, jakby miał swoje życie. Ściany rozbiły się, a zimne powietrze wydawało się rozrywać skórę. Rzeczywistość przez chwilę wydawała się być wygięta przez niewidzialne ręce. Każde nowe wydarzenie zostało nagrane. Fotografię uchwyciło Janet zawieszoną w powietrzu. Głowa odwróciła się do niemożliwego kąta. Głosy domowe wyszły mu z gardła, a strach przed tymi, którzy patrzyli, jak rozprzestrzenili się jako gorączka. Pojawili się dziennikarze, ale nie było możliwości wyjaśnienia niewytłumaczalnego. To było tak, jakby dom chciał być widziany, jakby karmił własną legendę. O świcie rodzina próbowała spać, ale nie było pokoju. Bic odbijało się echem ze ścian, jak pięści nienawiści bicia, by wejść. Obiekty latały bez ostrzeżenia. Naczynia, które pękły na podłodze, drzwi, które biją sam. Każdy hałas był szeptem ostrzegawczym i każda osoba, która weszła do tego domu, wyszła z odległym spojrzeniem, niosąc kawałek ciemności.
I tak, noc po nocy, strach tylko się rozwijał. Billy nie był zadowolony z przerażania. Chciał, żeby wszyscy to zobaczyli i że nikt nigdy nie wątpił w jego obecność. Każda lewitacja, każdy krzyk był horrorem wystawionym dla świata. Dom Ensfielda stał się etapem, w którym strach panował absolutnie. A w głębi duszy rodzina Harper wiedziała, że to dopiero początek. Ponieważ Billy z głosem szarości i nienawiści obiecał: jeszcze nie skończyłem. Gdy hałas rozprzestrzenia się ulicami, śledczy zaczęli puknąć do drzwi rodzinnych. Sceptyczny i ciekawy, wszyscy chcieli odpowiedzi, ale w tym domu odpowiedzi przyniosły tylko więcej pytań. Maurice Grosso, doświadczony badacz, był jednym z pierwszych, który poczuł zimno Billy'ego. Przybył z rejestratorem i blokiem nut, ale wyszedł z drżącymi rękami, jakby zacisnęła martwego mężczyznę. Rozpoczęły się wywiady. Janet siedziała na krześle, niskie oczy, gdy przemawiał przez nią gardłowy głos. Billy wyśmiewał, mówił o śmierci i rzeczach, których nikt nie rozumiał. Grossy próbował zachować spokój, ale rejestrator zatrzaskuje głosy poza oczekiwaniami. Hałas, które nie były ani ludzkie, ani możliwe. Sceptycyzm rozpadał się w tych szeptach. Zainstalowano kamery, ukryte mikrofony. Każdy badacz pomyślał, że zobaczy sztuczki dziecięce, ale pozostało ze strachem w oczach, ponieważ nawet gdy Janet była przywiązana do łóżka, głos Billy'ego powtórzył, kwestionując wszelkie wyjaśnienia. Wstążki działały noc po nocy, chwytając krzyki, śmiech i ciszę, która bolała bardziej niż jakiekolwiek słowo. Na ścianach pojawił się dźwięk zadrapań, jakby coś upadło po drugiej stronie. Wydawało się, że głosy wiedzą, kiedy były obserwowane, prowokując każdego, kto chciał wątpić. Testy nagrały frazy, których nikt nie mógł rozszyfrować, być może martwy język lub po prostu głos chaosu. Każda nowa sesja była niebezpieczną grą, gra Billy'ego. Niektórzy śledczy śmiali się z tego, nazywając farsę, ale dom też je kpił. Janet lewitowała przede wszystkim, gdy obiekty latały jak ptaki. Billy mówił o rzeczach, których rodzina nigdy nie odważyłaby się ujawnić, grając w najciemniejszych tajemnicach. Każda nowa wizyta była jak otwarcie rany, która nie chciała się leczyć. Rodzina Harperów została podzielona. Matka chciała uwierzyć, że wszystko można wyjaśnić, ale strach w oczach jej córek powiedział coś innego. Margaret już nie spała. Każdy zatrzask w ciemności był ostrzeżeniem, że byli obserwowani.
Janet, coraz bardziej słaba, wydawała się już nie tylko dziecko, ale lalka w rękach Billy'ego, a wraz ze wzrostem dochodzeń Billy stał się silniejszy. Podobał mu się program. Każdy aparat, każdy ciekawy wygląd był dla niego zaproszeniem do zrobienia więcej. I tak sceptycyzm, że kiedyś chronili ludzie, zaczął się upadać, ponieważ w tym domu wątpliwości były tylko kolejnym jedzeniem ciemności, a Billy ze swoim starym głosem roześmiał się na dole wszystkiego. Jakby powiedzieć mu, możesz wątpić, ale zawsze będę tu. Noce stały się dłuższe. Janet, taka mała i bezbronna, zaczęła gubić się w sobie. Jej oczy, niegdyś żywe i ciekawe, były teraz ciemnymi studniami, w których coś lub ktoś wydawało się ukrywać. Głosy nie dawały wytchnienia. Ściany pokonały sam, a śmiech Billy'ego powtórzył się, nawet gdy była sama. Z każdym szeptem jej zdrowie psychiczne ześlizgnęło się nieco. Margaret zobaczyła swoją siostrę dzień po dniu. Janet obudziła się z koszmarami, które wyglądały bardziej realne niż jej życie, z śladami na jej ramionach i siniakami, które powstały znikąd. Matka wyczerpana próbowała chronić, ale strach ją też pochłonął. Każdy pokój domu zdawał się kurczyć, dusił, jakby same ściany oddychały strachem, które dotyczyły wszystkich. Dochodzenia stały się rutyną, ale Janet była głównym celem. Mówiła dziwnymi językami, krzyczała poważnym głosem, a potem płakała, nie rozumiejąc tego, co zrobiła. To było jednocześnie dwie osoby, słodka dziewczyna i potwór, który nosili ją jako rzecznik. Głosy obiecały, że nigdy nie odejdą. Każda obietnica była sztyletem w umyśle wszystkich. Rodzina próbowała szukać pomocy, ale dom wydawał się na to nie pozwolić. Ojcowie, medium ciekawych. Wszyscy wyszli blady, z uczuciem, że nic nie może złamać tego wezwania. Janet była sercem tego zjawiska, a Billy nosiła swoje serce jako zabawkę. Fotografie pokazały jej stopy z podłogi, a włosy unosiły się na niewidzialnym wietrze. Każdy obraz był kawałkiem w łamigłówkach horroru. Dzieci już nie bawiły się. Strach wziął nawet dźwięk śmiechu. Janet spędziła godziny cicho, patrząc na nic, jakby widziała coś, czego nikt inny nie mógł. Czasami wyszeptała: on tu jest. Nikt nie miał odwagi zapytać kto, ponieważ odpowiedź była w jej oczach. Pustka tak głęboka, że wydawało się, że przełknęła wszystko. W ciemności Janet poczuła, jak Billy wyciąga z siebie ciało. Każda lewitacja, każdy głos osłabiła ją. Jej umysł był polem bitwy, a Billy wygrał wszystkie wojny.
Noce były nieograniczone, z uderzeniami na ścianach jak bębny wojenne, a Janet na środku wszystkiego, kruchego pionka na planszy. I tak każdej nocy Janet stała się mniej. Głosy nie pozwoliły jej spać, a kiedy spał, miałem na to marzyć. O cieniach i krzykach. Rodzina obserwowała bezsilne, podczas gdy dziewczyna, która kochała, zniknęła za makabrycznym uśmiechem, który nie był jej. W głębi duszy wszyscy wiedzieli, Billy nie chciał tylko jej głosu. Chciał wszystkiego. W zeszłej nocy powietrze wydawało się cięższe, jakby sam dom wiedział, że coś dobiegnie końca lub uruchomiłoby inaczej. Janet leżała, jej ciało wyczerpało się, ale głos Billy'ego wciąż odbijał się echem, kpiąc. Matka płakała cicho w korytarzu, wiedząc, że nie ma nic innego do roboty. Dom wszystko znalazł się, jakby oddychał ze strachem i urazą. Śledczy i obserwatorzy zebrali się przy drzwiach, czekając na ostatni program. Janet, blady i krucha, spojrzała na sufit. Jej oczy oszałamiały. Po raz ostatni gardłowy głos przejął twoje ciało. Myślisz, że to koniec. A potem wszystko drżało. Okna uderzają jak wrony, a drzwi otworzyły się same, szlifując się jak śmiech Billy'ego. Krzyczenie pochodzi od wewnątrz. Krzyk, który wydawał się nie mieć końca. Janet wyrzuciła ją do pleców, lewicąc w powietrzu, gdy głos Billy'ego zmieszał się z dźwiękiem wiatru. To był róg pogrzebowy, pożegnanie, szept i zagrożenie. Ściany rozbiły się, jakby pęknęły w środku, a ciemność zagęściła się w każdym duszącym rogu. Ale potem cisza. Przez chwilę wszyscy myśleli, że wygrali. Janet upadła do łóżka jak martwa lalka, a głosy ustały. Powietrze wyglądało mniej ciężko, a dom wziął głęboki oddech, jakby odpoczywał. Ale nikt nie mógł spojrzeć w oczy Janet. Ponieważ nawet śpi, zdawała się słyszeć coś, czego nikt inny nie mógł. Rodzina próbowała odbudować rutynę, ale marki pozostały. Ściany, niegdyś białe, wyglądały bardziej jak strach. Obiekty powróciły do tego miejsca, ale nic nie wydawało się słuszne. Dzieci uśmiechnęły się, ale w korytarzach powtórzyły ciszę pozostawioną przez Billy'ego. Cisza, która nigdy nie była kompletna. W nocy Janet wciąż się kręciła, szepcząc nazwiska, których nikt nie zrozumiał. Wstążki były przechowywane, dowody, że niemożliwe, zaatakowały ten dom. Każdy hałas, każdy krzyk był teraz częścią zbiorowej pamięci tych, którzy odważyli się tam wejść.
Ale nawet najbardziej konkretne testy nie mogły wymazać wrażenia, że Billy po prostu czekał na odpowiedni czas, ponieważ duchy nie znikają, po prostu uczą się czekać. I tak dom Enfield stał się znany jako miejsce, w którym głosy nigdy nie umierają. Scena horrorów, która pozostawiła ślady na skórze i umysłach wszystkich. Janet, teraz starsza, przenosi odzwierciedlenie tych, którzy widzieli otchłań w jej oczach. A kiedy ktoś pyta, co się stało, po prostu uśmiecha się. Uśmiech, w którym zgubiło się dzieciństwo. W końcu nikt nie wie, czy to była prawdziwa, czy iluzja. Ale każdy, kto odczuwał głos Billy'ego w kościach, wie, pewne rzeczy się nie kończą. Po prostu zmień kształt. W ciemności tego domu, w Enfield głosy wciąż szepczą do tych, którzy odważą się słuchać. Janet, Margaret, matka wyczerpana. Wszyscy trzymają się w kawałku tego, co żyli lub nigdy się nie skończyli, ponieważ prawdziwy terror nie jest tym, co widzimy, ale te, których nie możemy zapomnieć. Mówią, że ludzki umysł wymyśla duchy, aby wyjaśnić niewytłumaczalne. Ale czasami niewytłumaczalne nie wymagają wyjaśnienia. Po prostu chce się odczuwać. I każdy krok w ciemności, każde drzwi lub strażnika wiązki w ciszy sprawia, że serce przyspiesza. Zastanawiamy się, czy terror się skończył, czy po prostu zmienił twarz. A ty? Czy kiedykolwiek poczułeś nagły zimno w kręgosłupie, westchnienie, które nie powinno istnieć? Czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś lub coś takiego patrzy, kiedy nikogo nie ma? Może to tylko echa umysłu, może są głosami, które nigdy nie umierają. Ponieważ gdzieś Billy lub inna nazwa poczekaj, zawsze czeka. Podziel się swoją historią w komentarzach, jeśli masz odwagę. Powiedz mi, czy przeżyłeś coś, co zakwestionowało rozum lub woli utrzymać światła i zamknięte drzwi. Kto wie, w następnej historii to nie twój głos echem. Aktywuj powiadomienia i przygotuj się, ponieważ następne konto może być bliżej niż myślisz.